Przyjaciele, Polacy, jest ciężko, ale walczymy. Nigdy nie myślałem sobie, że będę nagrywał takie coś, taki film, ale teraz potrzebujemy waszej pomocy. Wiem, że i tak cały czas ją okazujecie, coś tam zbieracie, jakieś koszty, leki i tak dalej. Wiemy, że pomagacie naszym uchodźcom, pomagacie z transportem, z mieszkaniami, ale my tutaj też potrzebujemy pomocy i potrzebujemy takie rzeczy jak krótkofalówki, lornetki, noktowizory. Potrzebujemy agregaty prądotwórcze, przepraszam. Potrzebujemy kamizelki kuloodporne, potrzebujemy opatrunki, środki dezynfekcyjne, potrzebujemy drony. Nie musicie, ale to jest taka prośba ode mnie, prośba do wszystkich Polaków, do moich znajomych. Mam dużo znajomych w Polsce. Też potrzebuję maksymalnego udostępnienia tego filmiku.